Dobry bardzo. Dzisiaj nadal nie w kokoniku. Idź do kokoniku. Za to miski się super sprawdzają, słuchajcie. Tu jest Mariutek, który oczywiście żebrze, bo my mamy śniadanie. I tak wy...
Powinno wyglądać inaczej, ale...
No właśnie tak wygląda nasze śniadanie, powinno wyglądać inaczej, ale powiem Wam, że czasami, czy to w tym jadłospisie, czy kiedyś testowaliśmy inny, ja zastanawiam się czasem, czy ci ludzie robili te przepisy. Mówię serio, nie mówię tego złośliwie, tylko po prostu dla mnie niektóre kwestie są nielogiczne. Maniuś.
Bo czy ci ludzie mają normalną pracę poza tym, bo...
No bo wiecie, to robienie śniadania w tej wersji zajęło około czterdzieści minut, a, a normalnie no to tak, no nie bardzo. Także no, tak wygląda, ale ogólnie wygląda ładnie. Nie powinno w ten sposób wyglądać, ale wygląda ładnie. Dobra, smacznego.
No.
Słuchajcie, zjedliśmy. Mam kawę. Yy... Dzieci szaleją. Powiem Wam, o co chodziło z tą dietą. To nie to, wiecie, że ja narzekam i tak dalej, bo jeszcze nawet nie przetestowaliśmy wszystkich episów, ale mam kilka takich spostrzeżeń. Słuchajcie, dzisiaj na przykład na śniadanie ja przeczytałam tylko nazwę i myślałam po prostu, że to będą grzanki, w sensie podpieczony chleb mm, i pomidor y, pokrojony w kostkę z fetą i tam oliwą, coś tam, coś tam. Ale nie, słuchajcie. Y, to dzieci cały czas. Akurat mój chłopak dzisiaj robił śniadanie i, i słyszę, że coś tam pod nosem w kuchni klnie. Coś tam, że bez sensu, bez sensu. I słuchajcie, ja się zapoznałam z tym przepisem. No i nie uważam, żeby to było fajne śniadanie na środek tygodnia, bo wiecie, bo tam jest dniami tygodnia. Oczywiście, że można sobie to zamienić, ale no tam jest mm, akurat na środek tygodnia są, słuchajcie, pomidory, które trzeba sparzyć, które trzeba zetrzeć na tarce. Z fetą to samo i wychodzi z tego papka i jeszcze jest dopisek, że jak zostanie Wam pomidorów albo soku z pomidorów, to wykorzystajcie to w innym daniu. Dla mnie tak nie powinno być, mi się coś takiego nie podoba. Ja uważam, że przepisy akurat na śniadanie powinny być szybkie, proste, łatwe, przyjemne, smaczne. A tutaj no dla mnie trochę za dużo zamętu, jeśli chodzi o śniadanie.
Oczywiście teraz jak będę do Was mówić, to dzieci muszą się bawić. E, I jeszcze jedna rzecz mi się nie podoba, to już mogę powiedzieć na ten moment. Na przykład mieliśmy kupić miętę, no, krzaczek mięty, a z tego co kojarzę, to jest raz albo dwa użyty. I to jest trochę takie, oczywiście, że ja wiem, że można miętę zamrozić, tak? Ale tu są dla mnie takie niedociągnięcia. A to, co Wam wcześniej powiedziałam, że ja nie wiem, czy ci dietetycy testują te przepisy, to ja spotkałam się z tym, że po zakupie, e, po zakupie jakiegoś e-booka, czy przetestowaniu darmo... Coś, coś było takiego, ale to już jakiś czas temu, słuchajcie. Ym, I później oglądałam stories tej dziewczyny, bo akurat robiłam... E... Przepraszam, ale myślę, że to było ciekawsze. No ale wracając do tematu, testowałam właśnie kilka przepisów kiedyś z jakiegoś e-booka czy darmowego jadłospisu i dla mnie to po prostu było tak bezsensowne. Te ten jeden tam czy dwa przepisy były niesmaczne, jakby właśnie, no nie, nie, coś mi się tam nie zgrywało i później oglądałam stories tej dziewczyny i ona powiedziała, że będzie musiała dopracować e, przepisy, bo nie ukrywa, że nie próbowała wszystkich, e, tylko doliczała po prostu tak kalorycznie i składowo, żeby się zgadzało i po prostu mi to zostało w głowie, w głowie, że wow, tak się da, bo myślałam, że jak się wydaje e-booki z jadłospisami, no to przede wszystkim trzeba przetestować smak, nie? Bo jakby makro makrem, ale no to wiecie, to jakby, no ale to, to Wam właśnie chciałam powiedzieć tutaj, tak wyjaśnić, bo cała dieta na ten moment jest okej, jest smaczna, absolutnie nie chodzimy głodni. Dzisiaj tym śniadaniem się bardzo najadłam, <laughs> mimo tego, że mój chłopak się naklął i powiedział, że chyba znalazł jedyną rzecz, która go jest w stanie szybko wyprowadzić z równowagi, to obieranie pomidorów ze skórki. Oczywiście jeszcze jedno spostrzeżenie. Strasznie dużo naczyń się brudzi. Gdybyśmy nie mieli zmywarki, patrzę teraz na kuchnię, bo jedna jest wstawiona, a druga zaraz będzie wstawiona, no to by było słabo. No, także takie moje spostrzeżenia, ale ogólnie jest fajnie. Ja, słuchajcie, wróciła mi faza, której nie miałam chyba przez dwa, nie, przez trzy albo cztery lata yy, liczenia, ważenia jedzenia. Ja uważam, że generalnie jak się chce przejść na dietę, taką wiecie, nawet żeby sobie samemu skomponować, yy, warto zważyć posi- posiłki, produkty, bo człowiek nie jest w stanie na początku, moim zdaniem, absolutnie tego oszacować i naprawdę można się zaskoczyć na przykład z masłem orzechowym, ale ze wszystkim tak jest. Ja pamiętam, że kilku koleżankom poleciłam wagę i one były takie w szoku, że przecież jedzą zdrowo, ale o co chodzi, więc moim zdaniem waga jest bardzo potrzebna na początku.
Ale jakby ja kiedyś już Wam mówiłam, że byłam na tej restrykcyjnej diecie, bardzo, bardzo, bardzo redukcyjnej i to trochę było bez sensu, bo mnie to zniechęciło, ale wtedy właśnie liczyłam, ważyłam wszystko i ja jakby byłam teraz przez te kilka ostatnich lat bardzo zniechęcona do ważenia. I wiecie, niby wiedziałam, ile po- powinnam jeść i tak dalej, ale tu się więcej makaroniku sypnie, tu się więcej mąki da. E, no wiecie, wiecie po prostu jak to jest, że wydaje się, że to nic takiego, a jednak coś tam się dzieje. I ja nie mówię, że ja teraz będę nie wiadomo jak liczyć kalorie, po prostu chcę sobie orientacyjnie wrócić do tego, żeby zobaczyć, jak to wygląda i też chcę przetestować tą, tę dietę, bo no mówię, no Karolina była z niej zadowolona, ja widzę po niej efekty, mm, ale przede wszystkim cały czas mówi, że jest smaczna, więc yy, fajnie. No testowaliśmy kilka już ładnych posiłków i wszystkie były smaczne. To nie było tak, że któreś były niedobre, ale jest jeden przepis, o którym jak myślę, to mam aż takie o, ale spróbujemy tego, bo też Karolina już testowała troszkę w innej wersji i to słuchajcie, jest zielona szakszuka, bez pomidorów. Wygląda to fu, e, ale ponoć jest całkiem znośne w smaku, więc ja po prostu z ciekawości raz przetestujemy. Mamy taki plan, żeby przetestować wszystkie dni od A do Z i później powybierać sobie tylko te, które nam jakoś bardzo smakują, albo przepisy nas, yy, wykonanie przepisów nas nie denerwuje, także to tyle w tym temacie, <laughs> słuchajcie. A właśnie, no tak, jakby po prostu chciałam was zaprosić na daily vloga. Dzisiaj mamy daily vloga, po południu oczywiście co mamy, co mamy, zgadnijcie. Jest, tak, zgadliście, wizytę u lekarza. Mam nadzieję, że jedną z ostatnich, ale cały czas tak mówię, więc ale to już wiecie, nieważne. Mm, także dzisiaj dzień na spokojnie. Znaczy u mnie na spokojnie, jak widzicie u dzieci różnie. Także zapraszam na daily vloga po piętnastu minutach gadania. Co to za wymuszacz? Jesteś wymuszaczką? Jesteś wymuszaczką? Chłopa- chłopacy poszli na spacer. Proszę bardzo, i kot wymusza. Dasz mi popracować, czy nie? Nie. Mhm. Miski się, chyba już wam mówiłam, że miski się przyjęła, a teraz wstawiliśmy kokonik do jej apartamentu i siedziała tam. Siedziałaś, mam zdjęcie. I teraz hyc i się położy. Nie, słuchajcie, wszędzie w całym domu, w salonie całym są trawy, bo ktoś je gryzie. Tak? Misiu? Tam idź, matka. Wyjmij szpicrutę z szafy. Co ty byś chciała? Żabko.
Kiciuś, ty chciałabyś się bawić? Teraz przyszłaś wymuszać z tej strony, tak? Zobaczcie na jej minę, mam nadzieję, że to widać, bo jesteście pod światło. Widzicie jej nienawiść do tego, że jeszcze siedzę? Kiciuś, chciałaś coś wymusić? Ona wie, że nic z tego, więc już mnie nienawidzi, jestem najgorszą matką. Ech, jestem znudzona twoją opowieścią, stara babo. Chociaż mnie na balkon wypuść. Chcesz na balkonik? Chodź, na balkonik cię wypuszczę. No, na balkoniku będzie fajnie. Tak, jest słoneczko, więc nie zmarzniesz. Leć na balkonik. Proszę. Hops. Mhm. Otworzyć ci drzwi. Nie. Wychodzisz czy nie? Pomidor. Nareszcie przyszedł kurier z moimi jesiennymi butami. Z butami prawdziwej jesieniary. Otworzymy je sobie razem. Jak widzicie, robię to lewą ręką, będąc praworęczna. Może jednak pójdę po rozum do głowy. Ach, Maniuś, zostaw, to nie, to nie jest zabaweczka. I teraz tak, cyk, otwórz. O. Dziękujemy za zakupy, no proszę. No proszę, jeszcze się nie cieszcie, bo może zwrócę. O, w razie czego, oj, etykieta zwrotu. No i cyk. <laughs> Maniuś, przestraszyłeś się pudełka, tak? I to są, słuchajcie, buty prawdziwej jesieniary. A tak serio po prostu potrzebuję wygodnych botków. Czegoś bardziej eleganckiego niż... Wow, niż sandałki. Jak ci się... Musiałeś już obślinić? No weź. Ja rozumiem, że ty musisz wąchać, bo ty jesteś terierkiem. Ej, no powiem wam, że fajnie wyglądają. Mm? Zapraszam do przymiarki. Nie ciebie. One są w kolorze twojej głowy. W ogóle wiecie, co mój chłopak wymyślił? Jeśli kojarzycie świat hip-hopu, to Mariusz to jest dwa w jednym. Solar i białas. Hehe. Hmm. Są na pewno bardzo wygodne. Tutaj nic mi się, wiecie, nie są takie uciskające. Tam jest trochę bałagan, ale no cóż. E... Czy one, powiedzcie mi szczerze, nie wyglądają jak takie kajaki? Chociaż kurczę, no wyglądają tak schludnie, zgrabnie, nie? Bardzo są wygodne, bardzo komfortowe.
Pokaż.
Pokaż. Uwaga, idę i jesteś na wizji bez przeklinania. Co myślisz?
No fajne.
Tak?
Pasują ci do jeansów.
No właśnie, bo to takie do jeansów są, do sukienuni też są.
No w ogóle ci pasują.
Pasują mi buty jesieniary? Do kapelusza.
Pasują, no do ciebie. Do ciebie to przede wszystkim buty jesieniary pasują.
<laughs> No to co, zostawiamy chyba, nie?
Zostawiamy, nie ja płaciłem.
Maniuś, a tobie podobają się mamy buty? Będzie ze mną chodzić na spacer, jak będę w takich butach, żabko? Ogonkiem machasz do mnie. Oj, oj, nie za bardzo, nie za dużo tych emocji?
Hmm, co myślicie? Dajcie znać, ja sobie jeszcze chwilę w nich pochodzę po domu. No dzień dobry, witam się z wami. Słuchajcie, jest już po osiemnastej. E, ja przed chwilą wróciłam od lekarza, szybko pojechałam po pracy, raz, dwa, trzy. I miał być, słuchajcie, względny spokój, miałam sobie na spokojnie wypić kawkę, ale wypadły mi trzy spotkania. Trzy, czajcie, trzy, nie jedno, trzy spotkania, e, więc raczej do wieczora nie będę mieć spokoju. E, I muszę coś ze sobą zrobić, bo wiecie, u lekarza było fajnie, bo po prostu miałam <laughs> maseczkę na twarzy. E, no, także muszę się na szybko, słuchajcie, pomalować. O, o. Miałam dzisiaj w spokoju wam powiedzieć o mojej garderobie, powiedzmy to na jesień, bo już planuję powoli porządki, już wypadałoby, wiecie, przenieść. Kicia przyszła. Misiu, chodź! Yy, przenieść, ona siedzi, a nie zobaczycie, siedzi w drzwiach i patrzy na Mariusza, co ten gówniak tam robi. Yy, no, wypadałoby przenieść już, wiecie, po prostu swetry z dna łóżka yy, do szafy, no bo już się zrobiło chłodno i wieczory, i, i w ogóle poranki, nawet w dzień jest yy, naprawdę chłodno u nas, więc, yy, więc już wypadałoby to zrobić, a wiecie, ja mam cały czas letnie rzeczy mm, najbliżej siebie, więc no muszę to zrobić. Chciałam poopowiadać Wam o kapeluszach, bo jedna z Was napisała... Nie, to było w wiadomości prywatnej. Ale generalnie jedna z Was mi podsunęła pomysł, żeby nagrać film jak noszę kapelusze. I jesienią, chodziło o te jesienne kapelusze, bo pytałam o filmy jesienne. I powiem Wam, że to fajny pomysł. Stwierdziłam, że nagram Wam kilka takich, wiecie, moich jesiennych stylówek, w których chodzę. E, I miałam to zrobić dzisiaj po lekarzu, ale coś już światło, wiecie co, też nie mogę się przestawić, że dni się zrobiły takie krótkie teraz, krótkie, krótsze e, niż były i po prostu nie zdążę tego zrobić, więc będę musiała zrobić to w weekend. Mam nadzieję, że pogoda dopisze i że światło będzie ładne. Ale chętnie nagram Wam, wiecie, takie jesienne stylówki właśnie też z kapeluszem. Dajcie znać, co w ogóle o tym myślicie. Może zaraz się okaże, że nikt nie chce takich filmów. To, to by mi było smutno, ale z drugiej strony, wiecie, no ja tak kocham jesienne stylówki, że wypadałoby coś nagrać. E, także tak, no jak widzicie, u mnie się cały czas coś dzieje. Nawet nie mam tak chwili, żeby do Was przyjść, posiedzieć, pogadać na spokojnie. Ale zrobimy sobie ten film, mm, ten film pod tytułem Babski Wieczór. I wiecie co? I wtedy Ja już napiszcie, jak chcecie, żeby to wyglądało, bo już jakby klamka zapadła, że taki film będzie, ale napiszcie, jak chcecie, żeby to wyglądało, co chcecie, żebym w tym filmie zawarła, bo ja już, słuchajcie, mam pomysł, ale może się jeszcze od Was dowiem czegoś ciekawego, więc jakby tutaj, wiecie, w komentarzach śmiało możecie się wyżyć. Mm. No i tak, jak widzicie, mój makijaż jest bardzo szybki, powiedziałabym wręcz, że niechlujny, ale chodziło o to, żeby trochę się ogarnąć. Później jeszcze pomaluję usta jakąś taką, wiecie, pomadką w kolorze nude. Przeczeszę tutaj włosy, dopijam kawę, słuchajcie, i zbieram się, także trzymajcie kciuki. Może jak to wyjdzie, to Wam powiem, o co chodzi. Ale to wiecie, jakby ja się wolę nie napalać, jak wyjdzie, to powiem. Dobrze, także mamy, słuchajcie, podkłady do przetestowania. Mamy trzy podkłady do testów. Cyk, cyk, cyk. Dwa z L'Oreala, jeden krem B B z Garniera. Także ja bym bardzo chętnie chciała z Wami nagrać takie testy. Kuszą mnie wszystkie, więc nie wiem, od których bym zaczęła, ale raczej chyba od tego True Match, bo Karolina mówiła, że jest bardzo fajny i że od kiedy go zaczęła używać, to niechętnie sięga po coś innego albo po prostu się uczepiła tego i tylko tego używa. Więc nie ukrywam, że mnie najbardziej on ciekawi, więc chyba go wypróbujemy sobie w pierwszej kolejności, zważywszy na to, że ja i moja cera ym, nie mamy ostatnio najlepszego kontaktu, także tak, a jeśli wiecie co, chodzi o ten podkład z Wibo. Kurde, teraz nie będzie widać w tym świetle. Poczekajcie, postaram się zapalić lampkę. Nie, teraz tak też nie widać. Musi być dzień. Chciałam Wam powiedzieć, że ja już mam go gdzieś, może w kamerze będzie jakimś cudem widać? Nie? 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 Wydaje mi się, że w kamerze trochę lepiej widać niż w rzeczywistości, ale ja już zużyłam, czekajcie, ja już zużyłam ponad połowę tego podkładu, więc jestem zaskoczona, już się nawet zrobił taki lekki, więc szok. No narobiło mi się, powiem Wam, w tym roku trochę podkładów, ale to dobrze, jestem zadowolona z tego, bo mam, wiecie, nie zawsze mam ochotę na ten sam efekt na twarzy, czasem mam ochotę nałożyć coś na szybko, jak wielokrotnie widziałyście, jak z Eveline te kropelki nakładałam, także cieszę się, bo mam co testować, mam co używać i mam czego używać w różnych sytuacjach, także tak. Dobra, ja słuchajcie, lecę dopić kawkę na spokojnie, na spokojnie. Mm, no i co? I będę się szykować do wyjścia. I chyba się będziemy łapać już późnym wieczorem. Już chciałabym, żeby to było, wiecie co? Tak, że nagrywam, jak parzę sobie melisę i mówię Wam, że już dzisiaj nic nie muszę. Także tak. Dobra, kończę, bo dzwoni telefon. No słuchajcie, już mogę oficjalnie powiedzieć, sprzedałam samochód. I nie miałam do niego sentymentu do momentu, <laughs> kiedy nie musiałam go wystawić, ale udało się. Jest mi trochę smutno, sprzedałam moją truskawkę, którą się uczyłam jeździć po Warszawie, z którą mamy tyle wspomnień. Byliśmy w nie, nią w górach e, latem, w górach zimą, dwa czy trzy, ra- trzy razy na Mazurach.
I jest mi jakoś tak smutno i odbieraliśmy w niej Mariusza, odbieraliśmy w niej bułkę. I z jednej strony się cieszę, że to już za mną, a z drugiej naprawdę mam jakiś taki sentyment i, i raz jestem mega zmęczona, bo wiecie, trochę to czasu zajęło i przejazdy, i oglądanie, i tak dalej, i tak dalej. No natomiast finalnie udało się. I wiecie, jakie to było dziwne uczucie, gdzie już spisaliśmy umowę i tak dalej. I ja po prostu odeszłam od tego samochodu. I go tam zostawiłam! To było dla mnie naprawdę dziwne. Czuję się trochę nieswojo. Z jednej strony się cieszę, bo to jedna sprawa do ogarnięcia, ale oczywiście z tym idzie kilka kolejnych spraw, jak wyrejestrowanie samochodu. Eee, I czuję się z tym dziwnie, jestem zadowolona, ale ja mam jakiś taki sentyment, jest mi trochę smutno. Mój chłopak chciał to pijać, oczywiście pije piwo.
Bezalkoholowe.
Właśnie chciałam powiedzieć, że ja nie mogę pić alkoholu, więc
Specjalnie z myślą o tobie kupiłem.
tak, ja fanka piwa bardzo chętnie.
No, a co, od razu wino bezalkoholowe czy wódka bezalkoholowa?
Szampan bezalkoholowy. Piccolo! Eee, za późno. Ale generalnie jest już dość późno.
Zostawmy na to.
Mm. Robię sobie właśnie miętę, bo trochę zmarzłam. Naprawdę wieczory są już zimne. E, dzieci tutaj szaleją. E, no i tak, ich to Wam chciałam powiedzieć, że dzieje się. Właśnie o tym cały czas mówię, że ciągle coś się dzieje. E, no ale tak, już kolejna rzecz z głowy, kolejna rzecz odhaczona. I niedługo, słuchajcie, wyjdę na prostą ze swoimi listami rzeczy zaległych albo listami rzeczy do zrobienia. E, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Mam jakiś taki refleksyjny nastrój. Dajcie znać, jak to u Was było do osób, które sprzedawały swoje pierwsze samochody, jak się czuliście, jak się czułyście. Ja w ogóle, wiecie co, miałam w planie jeszcze pojechać w weekend do lasu, żeby mój chłopak zrobił mi jakieś pamiątkowe <laughs> zdjęcia z tym samochodem i tak dalej, bo nawet nie mam żadnych. No i nie zdążyliśmy. W dzień wystawienia poszła od razu, została wystawiona, także fajna wiadomość w sumie na koniec dnia, a trochę tak jak widzicie jestem taka rozbita. No ale nic, no truskawki już z nami nie ma, no. Dobra, to tyle, słuchajcie. Chyba zakończę dzisiejszego vloga, bo jak widzicie, emocje, znowu emocje, a miałam się nie emocjonować, no ale ciężko się nie emocjonować. I po prostu jestem już zmęczona. Najchętniej wzięłabym długą, gorącą kąpiel, ale jest już za późno. Także kończę tego vloga, lecę pod prysznic, yy, może poczytam jeszcze książkę. W ogóle zaczęłam nową książkę, czytam, Jezu, jak to się nazywa?
To co czytam?
Central Park? Park?
Tak, Central Park, Musso. Eee, no spoko, szybko to się czyta, wiecie, to jest taka czytadełko, to jest takie czytadełko mm, na wieczór fajne, myślę, i, i w ogóle fajny autor, w ogóle ma, dałam mamie Kindla swojego, bo tam mam kilka książek jeszcze tego autora i też po prostu pochłania te książki, mówi, że w nocy nie śpi, ale pochłania te książki, więc spoko, widzę no name. Przepraszam, ale mamy wyciszony telewizor i akurat jest ta reklama Szelągowskiej, tu jest pięknie, akurat był no, no Name, czyli ten hotel, do którego mnie mój chłopak zabrał na urodziny w tamtym roku.
Czy ja chciałem o czym innym, że najnowszy Musso jest totalnie inny niż poprzednie, które czytaliśmy.
A. A najnowszy Musso, a pamiętasz jak się nazywa może?
Zabawa chowanego.
Najnowszy Musso, Zabawa w chowanego jest całkiem inny, ale spoko czy nie spoko?
Dziwny, nie wiem. Ciężko mi określić, czy spokojnie, spokojnie jest totalnie z innej bajki i eks...
To jak skończysz, to będziesz mógł się wypowiedzieć tutaj bez spoilerów, bo my czytamy po sobie tych autorów, tego autora, więc yy, tutaj wiecie, u nas w ogóle nie ma spoilerów zazwyczaj.
Dokładnie. Nie, nie, nie.
Dobra, nie przedłużam już, to tyle. Mam nadzieję, że już niedługo te emocje trochę, wiecie, opadną i ta lista rzeczy do zrobienia się trochę skurczy. No, także ja teraz jeszcze muszę zdjąć to ogłoszenie, bo cały czas wisi, także to tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie kciuczka w górę i napiszcie, jak to było z waszym pierwszym samochodem, jak sprzedawaliście. Albo możecie, może nosicie się właśnie ze sprzedażą pierwszego samochodu. Jestem ciekawa, jak to u was wygląda. Dobra, nie przedłużam już i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Pa!